Jest z nami mama Franka. Franek bierze udział w delfinoterapii po raz drugi. Był w ubiegłym roku z nami, czyli rok temu i miał 5 sesji delfinoterapii.
Tak.
Proszę powiedzieć o Franku, ile ma lat, jakie jest schorzenie i jak wpłynęła na Was ta pierwsza delfinoterapia.
Franek ma 5 lat, ma mózgowe porażenie dziecięce czterokończynowe. Na pierwszej delfinoterapii po 2 tygodniach zauważyliśmy taką poprawę, jakby chciał się Franek podnosić, takich do pozycji siadu na kolana. No i to trwały takie sekundy, więc w zasadzie nie wiedzieliśmy, czy to już coś się zaczyna, czy nie, ale zaś po kilku dniach następnych już było widać efekty większe, bo już się zaczął utrzymywać w tej pozycji, w takiej pozycji my to nazwaliśmy żabki.
Żabka. Wspomnijmy, że wcześniej w ogóle nic takiego nie robił, że raczej pasywnie leżał na łóżeczku.
Nie, nie, Franek tak, jedynie co, no to się przekręcał z boku na plecy, z pleców na brzuch, to był w stanie i się tak turlał, ale jakby nie miał siły tutaj, żeby po prostu użyć rąk do tego tułowia, żeby się podnieść.
Nie. Także w tej chwili Franek już potrafi ustać na kolankach i podpierać się rączkami i sam przyjmuje samodzielnie tę pozycję z pozycji leżącej właściwie, prawda?
Tak. I to już też jest... Tak, dokładnie, dokładnie.
Bez pomocy. Także to jest nowy czyn.
Tak.
Jakie jeszcze efekty zauważyliście?
Czy generalnie ma takie momenty, jakby chciał coś powiedzieć, ale no jeszcze nie ma tego słowa, żadne słowo się nie pojawiło, natomiast widać po nim jakby w jego emocjach, że po prostu już by coś chciał powiedzieć, no ale gdzieś jeszcze jest ta blokada. No a tak poza tym, no to i tak dla nas jest dużo to, co osiągnęliśmy do tej pory.
To, że można to nazwać, że poprawa po prostu motoryki dużej, że zaczął być bardziej sprawny, jeżeli chodzi o korzystanie, właśnie przyjmować nową dla siebie pozycję.
Tak. Tak, no w tej pozycji
Także to jest bardzo, bardzo dużo. No myślę, że ten przyjazd dokładnie, właśnie, jest już tak bardziej z pionu, z innej perspektywy, nie taki bierny, tylko już bardziej aktywny.
inaczej postrzega świat też, nie? No, z innej perspektywy, dokładnie tak. I jest w stanie się też utrzymać kilkadziesiąt dobrych sekund, bo tak nawet z półtora minuty, czasem do 2. Także mamy nadzieję, że
No bardzo się cieszymy, uważamy, że to jest super piękny efekt, że to jest dopiero początek, więc miejmy nadzieję, że ten cykl przyniesie też Wam dobre efekty.
tak.
Franek jest objęty badaniami naukowymi, właśnie przeprowadzamy z mamą też taki wywiad, kwestionariusz, który pozwoli nam po delfinoterapii sprawdzić, jak właśnie nastąpił, w jakim zakresie rozwój mowy i komunikacji u dziecka. Bardzo dziękujemy za odpowiedzi, za tutaj opinię. No i trzymamy kciuki za dobre efekty.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.